Cześć! Mam dla was dzisiaj przegląd nowego snapshota dwadzieścia W dwadzieścia dwa A. Tradycyjnie, nie jest on zbyt wielki, ale zawiera pewne nowości, które z pewnością warto wam zaprezentować. Oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco, koniecznie zasubskrybujcie kanał, jeżeli wam się film spodoba, zostawcie łapkę w górę i tak dalej, znacie tę formułkę. Generalnie liczę, że przyjemnie ze mną spędzicie sobie najbliższe kilka minut. Bez owijania w bawełnę, zaczynamy. Pigliny czasem po pomyślnym zakończeniu polowania zaczynają tańczyć taniec T-pose. Sporej ilości zmian doczekały się bloki stacji roboczych wieśniaków. Zasadniczym i częstym problemem było to, że kilka osadników próbowało pracować przy tym samym stanowisku. Teraz zmieniono to w ten sposób, że najbardziej doświadczony w handlu wieśniak otrzyma dostęp do bloku, jeśli te są ograniczone ilościowo. Dalej, wieśniak nim zyska profesję z danego bloku, będzie musiał do niego podejść. Wcześniej działało to na pewną odległość. Osadnik nie zyska profesji, gdy trwa najazd bądź jest noc. Oraz ten będzie cały dzień sprawdzał, czy jego stanowisko pracy jest aktualne, o ile będzie w odległości maks szesnastu kratek od bloku. Dzwony od tej pory podczepimy do znacznie większej ilości bloków, takich jak endrody, murki, płotki, łańcuchy, kraty, shulkerboxy, bloki miodu, ogniska, kamień szlifierski, skierowany w dół hopper, przycinarka, detektor pory dnia, wszystkie skrzynki czy pulpit. Jako ciekawostkę podpowiem, że podczepiając do detektora dzwon, ten będzie przy zmianie pory dnia dzwonił. Trzymając shift nie wsiądziemy do łódki, wagonika, na konia, stridera i tak dalej. Kiedy wieśniaka, z którym handlowaliśmy, uderzy piorun, a ten zmieni się w wiedźmę, ta nie zniknie. Zupełnie jakby miała name tag. Ten snapshot doczekał się sporej ilości zmian technicznych. Między innymi nieznacznie zmieniono ładowanie datapaków, by zapobiec różnym awariom. Oprócz tego, jeśli załadowanie pakietu danych nie powiedzie się, zmiany nie zostaną zastosowane, a gra będzie kontynuować korzystanie z poprzednich danych. Jeśli istniejące datapaki uniemożliwiają załadowanie świata, gra da opcję załadowania go w trybie awaryjnym, który załaduje standardowy pakiet danych.
Zmiany na liście pakietów danych są dopiero zapisywane po udanym przeładowaniu. Oraz gra będzie teraz wykrywać krytyczne problemy z pakietem danych, takie jak brak wymaganych tagów i zapobiegać ładowaniu świata. Pojawiło się eksperymentalne renderowanie grafiki, co jest czymś na wzór shaderów, jednak wspierane z poziomu paczki zasobów. Dostaliśmy jeden pakiet testowy od jednego z deweloperów i co by nie mówić, gra na pewno wygląda inaczej. Ale czy lepiej? Z pewnością nie zawsze, co możecie zobaczyć na porównawczych screenach. Zaznaczę, że to jest dopiero pierwsza paczka, którą dostaliśmy i zapewne społeczność będzie mogła lepiej wykorzystać potencjał tej nowej funkcji i wierzę, że niektóre paczki będą prezentowały się naprawdę obłędnie. Z pozostałych zmian i bugfixów usunięto małe świerki oraz te zbyt wysokie. Poprawiono ręce zombie piglina. Nylium wydobyte bez Silk Toucha da nam teraz netherrack. Drewno netherowe podczas wyrastania nie będzie już zastępowane lianami oraz blokami brodawek. Frostwalker już nie chroni przed obrażeniami od ognia. Można użyć Blackstone'a do naprawy kamiennych narzędzi w kowadle. Poprawiono inteligencję farmera, czasem ten nie zbierał upraw. Bazaltowe filary kończą się teraz w lawie, a nie jak przedtem na niej. Na trybie Adventure mogliśmy zmieniać redstone między kropką a krzyżykiem.
Poprawiono optymalizację w wykrywaniu kolizji. Dodano obsługę modułu cieniującego w celu uzyskania dostępu do bufora głębokości oraz render używa teraz warstw mieszania na piksel dla niektórych przezroczystych elementów. Tak więc na dziś to byłoby na tyle, mam szczerą nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, doskonale wiecie, co robić. Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Miejmy nadzieję, że w najbliższą środę w przeglądzie nowego snapshota albo już w wersji pre-release. Oby. Trzymajcie się, cześć!